Dzień dobry, witamy się z Wami bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie naszego cyklu technologicznego, który się sprawdził, jak się okazuje, bardzo się spodobał, więc go kontynuujemy i dzisiaj będziemy...
Hej. Tosia też się wita. To już trzeci odcinek.
Tak, Tosia też wita. Tosia jest tutaj współprowadzącą, jedną z trojga prowadzących tego cyklu.
Tosia, to już jest taki zwyczaj. Tosia zawsze.
Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat, który już w pewnym sensie Wam zajawialiśmy w poprzednich odcinkach i jest to temat, który od długich miesięcy wzbudza naprawdę spore emocje, a wydaje nam się, że jest bardzo istotny z punktu widzenia przyszłości filmów, seriali, tego jak one będą kręcone, jak one będą powstawały, ale również tego, jak my będziemy je oglądać, jaki będziemy mieć do nich dostęp. Mówię oczywiście o 5G. 5G, technologii, która nie jest jeszcze powszechnie dostępna, ale już stała się w pewnym sensie legendarna. Jestem przekonana, że większość z Was słyszała o 5G, że mnóstwo informacji Wam się gdzieś tam przewinęło, ale to często nie były jakieś uporządkowane informacje. Jest w związku z tym tematem spory chaos informacyjny.
No właśnie tak jak się dzieje z każdą rewolucyjną rzeczą, każdą rewolucyjną technologią, obrasta jakimiś znaczeniami, skojarzeniami i tak naprawdę zapominamy, jaka jest prawdziwa definicja tej technologii, jak naprawdę może się przydać ludzkości.
No właśnie, my w pewnym sensie nie możemy już mówić o tym, co będzie w przyszłości, na przykład ze streamingiem albo w ogóle z rozwojem audiowizualności bez podstawowej wiedzy na temat 5G, bo to się naprawdę, jak już mówiłam, nierozerwalnie łączy.
Jasne.
Dlatego też postanowiliśmy sobie dzisiaj pewne informacje uporządkować, porozmawiać sobie o definicji, o tym, co nas w przyszłości czeka i podać Wam kilka przykładów. Zanim przejdziemy do definicji, to muszę powiedzieć, na jakich źródłach się opieraliśmy, bo żeby nie było, to jest naprawdę materiał, który powstał na podstawie konkretnego researchu. Więc na przykład korzystaliśmy z takich źródeł jak choćby magazyn Wired, The Wall Street Journal, Screen Daily, a także na raporcie, który dostarczyła nam marka Oppo, która jest partnerem technologicznym tego odcinka, a to jest sprzęt, który Wam też pokażemy, bo on wiąże się z tematem 5G bardzo mocno. Po prostu marka Oppo wypuściła właśnie na rynek nowy model smartfona Reno 4 Pro 5G.
I jest to nowa generacja smartfonów. Janusz tutaj dokonuje po prostu takiego unboxingu. Myśmy go nie mieli jeszcze tak do końca w rękach.
Unboxing z jakby nie patrzeć.
I to jest telefon, który obsługuje 5G. To jest bardzo ważne, żebyście mieli świadomość, że nasze smartfony, z którymi do tej pory mieliśmy do czynienia, nie będą obsługiwać tak po prostu sieci 5G. Jak przechodziliśmy na LTE, to też trzeba było dokonać pewnych zmian w naszym sprzęcie. Akurat jeśli chodzi o ten telefon, on po prostu obsługuje 5G. Ale o sprzęcie jeszcze sobie porozmawiamy i to w następnym odcinku, dlatego że tematyka związana z 5G jest tak obszerna, że po prostu nie zmieściliśmy jej w jednym odcinku, ale to też sprawi, że będziemy mogli na przykład posłuchać, co Wy macie do powiedzenia na temat 5G i przede wszystkim odpowiedzieć na Wasze pytania. Więc jeżeli już na początku macie jakieś pytania związane z technologią 5G, to piszcie w komentarzach.
W komentarzach.
No dobra, to czas sobie odpowiedzieć na to, czym jest 5G, to znaczy, co oznacza ten skrót.
Co to oznacza? Tajemniczy skrót 5G.
Tajemniczy skrót, definicja jest absolutnie, totalnie prosta.
Bo mieliśmy 3G, mieliśmy 4G, które było nazywane powszechnie LTE.
5G. A teraz jest 5G, czyli piąta generacja sieci komórkowej. Dokładnie to oznacza. Nie żadne jakieś magiczne skróty, po prostu tak jak było właśnie, jak Janusz mówi, 3G, 4G, 5G, piąta generacja, która podobnie jak LTE od 3G będzie znacznie szybsza od 4G, ale mówiąc tutaj znacznie, nie mam na myśli no tak troszkę, tylko mam na myśli lata świetlne w porównaniu z tym, do czego jesteśmy przyzwyczajeni.
Prześcignie wszystkich.
I jest to też taka sieć, która będzie się charakteryzować, a właściwie już się charakteryzuje minimalną latencją. Latencja to są te opóźnienia związane z buforowaniem, z przesyłem danych, w związku z czym myślę, że no, w przyszłości mamy szansę zapomnieć o długim ładowaniu się danych albo
Tak. To jest bardzo, bardzo istotne.
zrywaniu połączenia z internetem.
Nawet nie sam przesył danych, sam bitrate nie jest istotny, o ile właśnie latencja. W przypadku na przykład takich platform jak Netflix.
Ale do tego jeszcze dojdziemy. Założę się, że wszyscy bardzo dobrze kojarzycie, czym jest buforowanie, albo, no nie wiem, ten rozpikselowany obraz, albo na przykład zrywające się połączenie podczas streamingu, które nas na przykład bardzo boli.
Albo te kółeczka, które się kręcą w nieskończoność. A na pewno też pamiętacie, jak w marcu tego roku platformy VOD, takie jak Netflix, Amazon Prime Video, YouTube też, ogłosiły, że obniżają bitrate, jakość wideo w związku z tym, że sieć była zapchana.
YouTube. Był straszny krzyk, co to będzie, jak będziemy mieli obniżony ten bitrate, że przecież nie za to płacimy, a to był po prostu sposób przeciwdziałania temu przeciążeniu sieci, bo jak się okazuje, te dzisiejsze sieci internetowe są po prostu zawalone ludźmi, dlatego że jak były projektowane, to jak powstawały, to po prostu nie było jeszcze tylu użytkowników. Ja tutaj mam dane dotyczące ilości osób korzystających z internetu na świecie. Szacuje się, że do końca 2020 roku będzie ich już 5,5 miliarda, a do samej sieci podłączonych będzie ponad 50 miliardów urządzeń, no bo wiadomo, to nie jest też tak, że na jednego człowieka przypada jedno urządzenie.
Miliarda. Jasne.
Wszyscy mamy telefony, mamy laptopy, mamy komputery stacjonarne, mamy tablety. Mnóstwo, mnóstwo sprzętów już dzisiaj ma po prostu stałą łączność z internetem i one naprawdę bardzo mocno obciążają sieć. Też mam kolejne dane dotyczące pobierania miesięcznego danych. Około 20 gigabajtów danych internetowych pobieramy średnio, czyli tak per capita, na głowę. To jest bardzo dużo. Pamiętacie jeszcze te czasy, kiedy się płaciło tam, nie wiem, wykupowało się na przykład 5 giga miesięcznie. No ktoż dzisiaj jest w stanie na tym wydolić, korzystając właśnie z serwisów streamingujących, nie wiem, jakiegoś Spotify'a, właśnie Netflixa, absolutnie nie ma opcji.
Prawda, tak.
Po prostu stara sieć naprawdę z trudem już w tym momencie sobie radzi z takim obciążeniem, szczególnie że my cały czas jesteśmy głodni tego upgrade'u, chcemy, żeby filmy, seriale były jak najlepszej jakości.
Ledwo zipie, tak.
Właśnie opowiadaliśmy Wam o 4K w poprzednim odcinku, o tym, że tak, że chcielibyśmy wszyscy oglądać po prostu w jak najlepszej jakości.
W zeszłym odcinku, tak. O wysokich bitrate'ach.
Zresztą o sprzęcie i o tym, jak ten streaming się będzie w przyszłości rozwijał, będziemy mówili w następnym odcinku, ale wracając do 5G, to 5G jest odpowiedzią po prostu na to rosnące zapotrzebowanie. Szacuje się, że sieć 5G będzie miała nawet 70-krotnie szybszy przesył danych, co daje nam prędkość pobierania do 20 gigabitów na sekundę. A także tutaj wracam do tematu tej magicznej latencji, Ponad 80-krotnie niższą latencję, dzięki której będzie można bardzo dużo nowych technologii rozwijać.
Wow. Okej.
Już nie mówię o wirtualnej rzeczywistości, czy tak zwanym AR, czyli Augmented Reality, kiedy będziemy mieć, wiecie, jakieś rzeczywistość rozszerzona, jakieś aplikacje, które będą nam po prostu zmieniać części rzeczywistości, w której jesteśmy.
Rzeczywistość rozszerzona. Tak.
Ale to się tyczy również medycyny, tyczy się technologii, urbanistyki i tak dalej, i tak dalej. Ale 5G to także rozwój czegoś, co nazywa się Internet of Things. Ja o tym dopiero teraz przeczytałam i to mnie bardzo zainteresowało. Jest to tak zwany internet rzeczy. Wydaje nam się, że internet jest już w świecie realnym w pewnym sensie, że wyszedł już poza wirtual, że mnóstwo urządzeń, z których korzystamy, jest podłączonych do internetu. I Internet of Things to jest takie rozwinięcie, bardzo intensywne rozwinięcie właśnie tej sfery. To jest połączenie urządzeń różnego rodzaju, tysięcy jakichś czujników, drobnych elementów technologicznych, które będą się ze sobą komunikowały. To są gadżety, to są właśnie czujniki, to jest właśnie, to są te wszystkie drobne elementy na przykład do tak zwanych systemów inteligentnych w domach, które będą bardzo usprawniały nasze życie, pozwolą też rozwijać się dalej medycynie.
To są żarówki na przykład. Tak, w domu.
Oczywiście no tutaj w grę wchodzą też algorytmy, rozwijanie tych algorytmów, doskonalenie algorytmów sztucznej inteligencji, ale również, nie wiem, rozwijanie systemów inteligentnego przemysłu, inteligentnych miast, czyli urbanistyki, inteligentnego transportu. No generalnie wszystko będzie bardzo inteligentne, ale w praktyce może się to po prostu przełożyć na podniesienie komfortu naszego życia.
Wszystko bardzo, bardzo inteligentne, tak. Okej, ale do tej pory mówiliśmy o 5G w taki bardziej ogólny sposób, a to, co nas najbardziej chyba interesuje, to branża rozrywkowa.
Rozrywkowa.
Jak najbardziej.
Zdecydowanie tak, na tym nam zależy najbardziej. Od tego zresztą wychodziliśmy. Chciałam jeszcze tutaj przedstawić, to jest kot Zygmunt, który się teleportował nagle do programu.
Ziggy. Nagle zrobił.
Ja mam tutaj dosyć dużo ciekawych danych
Bardzo ciekawe dane.
związanych z branżą rozrywkową. Zacznę od tego, że według informacji opublikowanych na Think with Google 60% Amerykanów woli już dzisiaj oglądać wideo online niż w telewizji. Do 2025 roku ponad połowa mieszkańców USA poniżej 32 roku życia zrezygnuje ze stacjonarnej telewizji, a do 2022 roku 82% ruchu w internecie będzie generowane przez streaming wideo.
Okej.
No cóż, to też się bardzo ciekawie uzupełnia z taką informacją, którą Jakiś czas temu wyczytałam chyba w Variety, gdzie oni pisali o tym, że gdzieś za jakieś 10 lat stacje kablowe w Stanach Zjednoczonych prawdopodobnie przestaną istnieć. Już w tym momencie kablówki przestają na przykład tak dużo produkować, nie wiem, na przykład seriali, ponieważ nie ma już aż takiego dużego zapotrzebowania na nie, bo ich rolę powoli przejmują serwisy streamingowe.
Kablówki przeminą. Jasne.
Więc jak mówię, ta zmiana,
Taka naturalna kolej rzeczy.
ten skok w oglądalności online wpłynie na to, że z rynku wycofane zostaną bardziej przestarzałe technologie, takie jak na przykład telewizja kablowa czy płyty DVD. Tutaj to już chyba musimy się powoli zacząć żegnać. No i Blu-raye.
Blu-ray prędzej.
No, jest na przykład może dla kolekcjonerów, no bo płyta winylowa.
Może dla kolekcjonerów. Tak, jak najbardziej. Tak samo jak winyle, jasne.
Tak, ale my mówimy o streamingu, ale jakbym na przykład chciała się tutaj do gamerów odezwać, no to wiecie, że teraz nowa generacja konsol będzie dostępna w wersji cyfrowej.
W wersji cyfrowej, bez możliwości odczytu z nośnika z płyty.
I będzie to zresztą wersja tańsza konsoli i to też jest właśnie już krok w kierunku 5G i tej przyspieszonej sieci, gdzie wszystko będzie się odbywało po pierwsze bez latencji, a po drugie w chmurze.
Krok w tą stronę, tak, tak.
Chociaż skala zmian, jaka będzie się wiązała z popularyzacją technologii 5G, jest nadal trudna do oszacowania, no to można już w tym momencie przewidzieć niektóre zmiany, jakie nastąpią zarówno w sposobie dystrybucji, jak również w jakości oferty po prostu wideo. Można to zrobić, dlatego że w ogóle za każdym razem, jak była jakaś technologiczna rewolucja, jakiś skok technologiczny, to kino czy telewizja na tym zyskiwały, bardzo się zmieniały, dostosowywały się do nowych okoliczności.
No to właśnie o tym mówiliśmy w dwóch poprzednich odcinkach, o tych rewolucjach, o tym, jak zmieniały się rozdzielczości, jakość telewizorów na przykład, w jaki sposób to wpływało na content ostatecznie, bo to chyba też o to chodzi.
No tak, można nawet bardzo upraszczając powiedzieć, że pojawienie się wysokiej jakości odbiorników telewizyjnych wpłynęło na narodziny tak zwanego Peak TV, czyli Quality TV, czyli po prostu tej telewizji jakościowej, którą my omawiamy i oglądamy.
Poniekąd tak.
W takim razie, co 5G może zmienić w serialach?
Przede wszystkim 5G wpłynie w ogromnym stopniu na W ogromnym stopniu wpłynie na jakość wideo, na rozdzielczość. 4K nadal nie jest standardem. Dużo produkcji powstaje w wyższych rozdzielczościach, ale dystrybucja często odbywa się w Full HD. Często narzekacie, że tylko Full HD, ale tak się dzieje ze względu na to, że przepływ danych w sieci nie do końca też jest dostosowany do tego, żeby te wielkie pliki mogły tam śmigać. I co więcej, nie wszyscy mają odbiorniki, które są dostosowane do odbioru w jakości 4K.
No właśnie o to chodzi, że wiecie, to nie jest tak, że jeżeli będziemy nadal korzystali z takiej sieci komórkowej, z której w tej chwili korzystamy, będziemy sobie mogli tak po prostu oglądać filmy w 4K i ta jakość będzie tylko rosła.
Jasne.
Mam wrażenie, że niektóre platformy celowo obniżają jakość po to, żeby po prostu być w stanie technicznie unieść.
Tak więc 5G zmieni bardzo dużo, bo nie dość, że 4K stanie się standardem, być może 8K będzie standardem, 120 klatek na sekundę być może będzie w niektórych przypadkach, no bo chyba nie wszystko, będzie standardem. Tak więc to doświadczenie kinowe, może bardziej realistyczne wręcz, będzie coraz bardziej powszechne. To jest taka pierwsza rzecz, która, jeśli chodzi o to, co daje 5G, co może nam zaoferować, to jest to, co mi przychodzi do głowy.
Kolejna rzecz, na którą ja bym chciała zwrócić uwagę, no to po prostu większe możliwości z eksperymentowaniem z samą formą audiowizualną. My kiedyś zrobiliśmy cały odcinek na temat tak zwanego interaktywnego storytellingu. To jest bardzo ciekawy temat i to jest temat, który bez technologii 5G troszkę nie będzie się mógł rozwijać, trochę utknie w martwym punkcie. On sam w ogóle pojawił się dzięki temu, że pojawiły się platformy streamingowe, czyli tutaj mamy już jedną zmianę technologiczną, która umożliwiła interaktywny storytelling. W skrócie to jest po prostu ten serial, gdzie to my decydujemy o tym, co się będzie działo z bohaterami. Netflix już ma za sobą pierwsze doświadczenia z takimi formami audiowizualnymi.
Tak, był Black Mirror, tak, Bandersnatch.
Choćby na przykład właśnie Bandersnatch, Black Mirror, odcinek, który wiele osób zjechało, że w ogóle beznadziejny. Mi się na przykład bardzo podobał.
No i ostatnio też był, to chyba finał był, tak.
Unbreakable Kimmy Schmidt. Tak, i też został zrobiony w formie takiego interaktywnego storytellingu, gdzie my musieliśmy wejść w interakcję z tym, co oglądamy i decydowaliśmy, co mają zrobić bohaterowie. To jeszcze przy okazji bardzo fajnie zostało wplecione w formę komediową, ale To, co chciałam powiedzieć, to to, że właśnie dzięki temu, że internet będzie szybszy, że ten przesył danych będzie szybszy, twórcy zyskają nowe możliwości, dlatego że ta latencja będzie tak niska, że właściwie jej nie będzie, że będziemy mogli po prostu w czasie rzeczywistym reagować.
Mhm. Tak. Reagować.
To się będzie mogło wiązać zarówno z treściami, które będą wcześniej nagrywane, jak i na przykład z jakimiś takimi eksperymentalnymi formami, gdzie będziemy mieli na przykład live, nie? Że coś się będzie rozgrywało w czasie rzeczywistym.
Tak.
Wzrośnie właśnie, i tutaj <laughs> płynnie przechodzimy do kwestii live'ów, dlatego że te live'y, które dzisiaj oglądamy, no inna sprawa, że w ogóle mamy rewolucję związaną z live'ami, bo czasy przyszły takie, a nie inne.
Live.
Więcej czasu jednak spędzamy w domu. Imprezy masowe nie są jakoś szczególnie wskazane i w pewnym sensie wydaje mi się, że te live'y z nami na dłużej pozostaną. Imprezy masowe właśnie transmitowane, retransmitowane w czasie rzeczywistym, one zyskają całkowicie nowy wymiar. To będzie zupełnie inne doświadczenie. To będzie jakość, która będzie porównywalna z jakością tych eventów, które zostały zarejestrowane wcześniej. Tutaj mamy świetny przykład The Third Day.
The Third Day.
Nie wiem, czy oglądaliście.
Wydarzenie teatralne, parateatralne.
To jest część serialu. Część serialu, który nazywa się Dzień Trzeci, sześcioodcinkowy miniserial.
Taki 12-godzinny przerywnik.
Tak, serial to już tak w skrócie powiem. Serial dzieli się na dwie części, a po trzy odcinki, a po środku jest 12-godzinne wydarzenie teatralne, bo to nawet trudno powiedzieć, że to jest przedstawienie,
To jest lato i zima, a po środku jest jesień. To jest event po prostu.
że to jest spektakl. To jest po prostu coś, co widz ogląda w czasie rzeczywistym. To już było, więc w tej chwili możecie sobie jeszcze obejrzeć takie dwa pliki po 6 <laughs> godzin mniej więcej.
To było streamowane, tak.
I było to zrealizowane absolutnie świetnie.
W sposób profesjonalny, tak.
Oglądając to, można było mieć wrażenie, że ogląda się jakby taki ekstra długi odcinek serialu, tylko że niestety no, były problemy techniczne.
Tak.
To było bardzo dobrze nakręcone, tam ten operator, nie wiem ilu tam operatorów było, ale
Cięło się, tak. No, od strony wizualnej to było dopracowane jak odcinki serialu.
muzycznej, wiecie, operatorskiej, niesamowita robota, a jednocześnie cięło się, pikselowało się, wieszało się, miało po prostu słabą...
To było jedno ujęcie przez 12 godzin. No i miało słabą jakość przede wszystkim, słabą rozdzielczość, bo to było nadawane na Facebooku.
Gdyby Już w tym momencie oglądać to i transmitować to za pomocą sieci 5G mielibyśmy nie tylko jakość 4K i po prostu takie, wiecie, strumieniowanie, które by po prostu było super płynne, ale jeszcze mielibyśmy na przykład możliwość przełączania się między kamerami. To w czasie rzeczywistym, więc tutaj sky is the limit.
A...
Jeżeli mamy bardzo płynny przesył danych, to możemy naprawdę eksperymentować do upadłego.
Dobra, dobra.
Zresztą mamy tutaj też kwestię wirtualnej rzeczywistości, a także AR, o których już mówiłam. Mamy też możliwość transmitowania choćby na przykład w jakości 8K, tej mitycznej jakości 8K, której wciąż jeszcze nie ma dostępnej, ale to jest tylko kwestia czasu. Ale zatrzymajmy się jeszcze na chwilę przy tym VR-ze i przy tym AR-ze, czyli rozszerzona rzeczywistość, no to są dwie technologie, które są wykorzystywane przede wszystkim w branży growej, ale nie tylko.
Wirtualna rzeczywistość i rzeczywistość rozszerzona.
I one wymagają rzeczywiście bardzo szybkiego przesyłu danych i ta latencja jest tutaj kluczowa. Już o tym wspominaliśmy niejednokrotnie.
No właśnie mam tutaj w Twoich notatkach pisałaś, że obie te technologie zyskują nową jakość dzięki szybszemu czasowi przetwarzania. I chodzi tutaj o te opóźnienia, które zostaną zredukowane dzięki połączeniu obliczeń 5G i architektury rozproszonych zasobów IT, czyli Edge Computing.
Właśnie. Edge computing. No tak, jest szansa, że 5G bardzo, bardzo wesprze i wspomoże rozwój tych dwóch technologii, które być może również zobaczymy w przyszłości w kontekście serialowym albo jakichś takich właśnie audiowizualnych doświadczeń.
Tak.
W branży growej to już w ogóle inna historia, chociaż no nie aż tak inna historia, bo właśnie dzięki tym dwóm technologiom seriale i gry mogą się jeszcze bardziej do siebie zbliżyć.
To prawda. Tak.
Ja pamiętam, jak, kurczę, no już parę ładnych lat temu Pakt, polski serial Pakt był promowany za pomocą takiej aplikacji właśnie VR, która pozwalała przenieść się do redakcji, w której były poukrywane jakieś tam, wiecie, jakieś tam elementy układanki kryminalnej.
A, aplikacja była, tak. Tak, tak,
Tam trzeba było coś tam znaleźć. Bardzo to było fajne i ja nie mam nic przeciwko temu, żeby w przyszłości przenosić się na przykład do świata moich ulubionych bohaterów, żeby te doświadczenia stały się dostępne przede wszystkim.
tak. Jasne. Jeszcze jedna rzecz przychodzi mi do głowy w związku z technologią 5G i z tym, w jaki sposób ta technologia mogłaby wspierać twórców produkcji filmowych, serialowych. Otóż każdy reżyser na zakończenie dnia zdjęciowego przegląda tak zwane dailies, czyli dzienne surówki, z których później jest montowany film czy serial.
I one są mu często przesyłane przez internet. To są dosyć duże pliki, bo sobie wyobraźcie, jeżeli zostanie kilka godzin materiału nagrane w ciągu dnia, to to naprawdę sporo musi ważyć.
4K albo 8K.
No akurat pewnie dailies mają trochę niższą rozdzielczość, to są takie zapasowe pliki, ale mimo wszystko, jeżeli są gdzieś tam na planie, na Islandii, gdzie jest słaba sieć, to ciężko jest te pliki przesyłać do reżysera i tutaj akurat 5G może pomóc. Tak samo można wysłać te pliki od razu do montażysty, który przeprowadzi jakiś wstępny montaż na życzenie reżysera, który chce zobaczyć, jaki jest mniej więcej rytm danej sceny i czy wypadałoby coś dokręcić, żeby ta scena lepiej się kleiła. I w końcu można powiedzieć też o nas, bo nam też technologia 5G na pewno może bardzo pomóc ze względu na właśnie szybsze wysyłanie filmików na YouTube, ściąganie różnych materiałów, trailerów i tak dalej.
Żegnaj długi uploadzie.
Właśnie.
Bardzo, bardzo często, jak jest jakiś taki naprawdę gorący temat, to wisicie po prostu na nas. Kiedy będzie odcinek, kiedy będzie odcinek?
A on się uploaduje.
A on się uploaduje, a on się uploaduje, uploaduje.
I to trwa.
I szczególnie te długie odcinki, one się najpierw uploadują, potem się przetwarzają, to strasznie długo trwa. No więc jest szansa, że to wkrótce się zmieni i to zmieni się na lepsze. Trochę się rozgadaliśmy, dlatego myślę, że będziemy już kończyć ten odcinek. Skupiliśmy się dzisiaj na kwestiach związanych z formą serialu, z tym, jak 5G wpłynie na rozwój tej formy, różnych możliwości, jakie daje technologia twórcom seriali.
Mhm.
Natomiast no, mamy jeszcze do poruszenia bardzo szeroki temat, jakim jest dystrybucja i dostęp do kultury, do rozrywki w sieci.
Mhm. Mhm.
To jest naprawdę mega, mega szeroki temat. No słuchajcie, no, każdy z Was ma smartfona. Jesteśmy już przyzwyczajeni do tego, że rozrywka jest dostępna wszędzie. Właśnie dzięki temu, że mamy te smartfony, one są w tej chwili takimi małymi centrami rozrywki i kultury. Możemy sobie na nich oglądać, słuchać, grać, ale to nie jest do końca tak, że ta rozrywka i kultura jest dostępna kiedy chcemy i gdzie chcemy. Tak nam się może tylko wydawać. 5G sprawi, że to naprawdę będzie kiedy chcemy i gdzie chcemy, nie będzie latencji, nie będzie oczekiwania na ściągnięcie, nie wiem, na przykład sezonu serialu. Platformy dzisiaj udostępniają nam takie opcje na wypadek, gdyby właśnie sieć była za słaba, możemy sobie na zapas naściągać, ale to obciąża nam telefony. Też sprawia, że musimy o tym myśleć. Nie ma tego takiego, wiecie, jednego naciśnięcia aplikacji i Dzieje się magia, to będzie się działo dzięki 5G, będziecie sobie mogli oglądać naprawdę gdzie chcecie, kiedy chcecie, na Mazurach, w leśnej głuszy, gdziekolwiek, w jak najlepszej jakości.
Tak.
Wszystko to i jeszcze więcej w następnym odcinku, w którym pogadamy sobie po pierwsze o rozwoju platform VOD, po drugie o przyszłości kin, ponieważ to jest temat, który nam się cały czas bardzo dynamicznie w tym momencie rozwija. Ja nie sądziłam, że w ogóle do tego dojdzie, ale naprawdę Netflix rozpoczął jakąś taką wojenkę z kinami parę lat temu, a teraz no, okoliczności w pewnym sensie sprawiły, że ten temat stał się bardziej gorący niż kiedykolwiek wcześniej. No, będziemy też na pewno rozmawiać o tym, jak rozwijać nam się będą urządzenia i platformy mobilne dzięki temu, że 5G po prostu da dużo więcej możliwości. I myślę, że też opowiemy Wam, jakie supermoce ma ten oto telefon, który wygląda tak niepozornie, ale naprawdę ma te supermoce. Pierwsza jest taka, że obsługuje sieć 5G. To jest oczywiście OPPO Reno 4 Pro. I jak mówię, nie wszystkie telefony na rynku mają już w tym momencie opcję obsługi 5G. I wraz z nadejściem sieci 5G będziemy musieli się no, przełączyć na te sprzęty, ale o tym w kolejnym odcinku. Zatem Wam serdecznie dziękujemy. Dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję, że czegoś się ciekawego dowiedzieliście i dowiedziałyście z tego odcinka. Jeżeli się podobało, to koniecznie łapka w górę. Subujcie nasz kanał, wpadajcie też na nasze media społecznościowe, czyli Instagrama, Facebooka i Twittera.
I koniecznie pytania w komentarzach, jeśli macie jakieś, piszcie.
I pytania, jeżeli ciekawi Was coś związanego z 5G, to koniecznie piszcie w komentarzach. Dzięki.
Hej.